Uważaj, teraz będzie cringe'owy wstęp. Siemanko, kochani, dzisiaj dołączymy na randomowy serwer, więc już dołączamy. Jesteś... <coughs> Jesteśmy na jakimś randomowym serwerze, znaczy będziemy za jakieś piętnaście sekund. No. I jest ze mną ananasik. Ananas.
Siema!
Ale piękny wstęp po prostu. Dobra, dwa jeden.
A ty nagrywasz na YouTube?
<laughs> No. Ale ten wstęp może się wytnie. E, dobra, jestem na jakimś randomowym serwerze i tu jest jakiś portal do Netheru. I tu jest koza, którą zaraz zabi... Zabiliśmy kozę. I też krowę sobie zabiję. Bo czemu by nie? Herobrine cztery zero zero osiem jeden jest tutaj. Nieważne. Dobra, więc skaczemy, popełnimy samobójstwo. Czy to algorytm przyjmie? Jak powiedziałem to słowo? Co?
Nie wiem.
Dobra, najwyżej się wypika. No jest dużo roboty. Dobra, więc dzisiaj właśnie próbujemy skoczyć i się za... Dokładnie tak próbujemy się za... W klockach. Jeszcze nie w realu. I za... Tak właśnie wyglądało. To jest poradnik jak Minecraft. Więc papa i widzimy się w kolejnym odcinku.